Siemka, tutaj dDix i dzisiaj pokażę wam serwer Minecraft. Tak, y, jestem przedsiębiorcą, otw- otworzyłem serwer Minecraft dla trzech osób. Pójdę w tą stronę, tutaj mamy mapę. Można poobracać i nie będzie pasować. Dobra, idę dalej. Tu jest mój bydlak największy. Szachownica, możecie w szachy grać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem na siedem. Dobra, jakoś, mo-, jakoś można grać, co nie, jakoś się ten, bo chyba w szachach jest osiem na osiem. Tutaj zbagowane łódki, łódki, jak widzicie. cztery T, jak to się nazywa, nie pamiętam. No, jajka i kury. Mamy kurczaka małego. Tutaj jakiś debil się schował. Ziemniaki, marchewki. Tutaj pszenica wszędzie. Jakieś gówno. Magazyn. Sprawy metalowe, kurde, craftingowe. Jagody, jagody. Tutaj nic chyba, ta, nic. E, tutaj takie coś mam. Bardzo fajne, to jest tylko trawy, tu nie ma, muszę z Silk Touchem przynieść trawę. A nie mam Silk Toucha. Idę dalej. Tutaj nic nie ma. Tutaj nic nie ma, ale na górze zobaczycie coś fajnego. Uwaga, będzie zaskoczenie chyba. Tak, zaskoczyłem was. Nie, jeszcze nie. Zaskoczyłem was, tutaj też nic nie ma. Niespodzianka. YouTuber szanuje swoich widzów. Idę na dół. I pójdę w tą stronę. No, mamy tutaj y, coś a la Stonehenge. Tylko taki amatorsko wykonany. O ty kurde, kto mi to tak dał? Nie mówcie, że ja. No, więc jest takie coś, to miało wyglądać jak Stonehenge, ale taki naprawiony. Idę dalej. Tutaj mijam latarnię. Mijam fontannę i idę w tą stronę. No. I tutaj, zg-, nie zgadniecie co. Tu jest domek. I drzewo, i no. I maliny, i patrzcie, tu nie jagody, kurde, ale biją. No, jajka od kur, co nie? Można zbierać, jak, jak, jak nie ma gościa na serwie. O ty kurde, wypadł ode mnie. Tutaj nic ciekawego, jakiś kominek, ognisko. Ale to jest najgorsze, widzicie to? Idę stąd, ja nie będę, kurde, bo się zarażę tutaj. Uciekam. Co tam jest? A nie, to po prostu jest tak wykopane. Dobra, idę w tą stronę.
Mijam świetną fontannę, kurde. I idę tutaj. Tutaj już byłem. I jest sprawa wygląda tak, że się... Okej, że się można wysrać. W spokoju, co nie? Polecam takie rozwiązania. Pójdę w tą stronę, tu mam mapę, gracz. Tutaj są jajka. Są jajka? Czy nie ma? Jasne, że są. Dobra. Zrobię kółko i pozbieram wszystkie, które są blisko ściany. Okej, dzięki za jedno jajko. No. To jest taki kurnik chyba. Tutaj są krowy, nie wiem, czy widzicie. To tak wygląda krowa. Lamy. Owce. Owce to zaraz mam nożyce, kurde, wziąłbym nożyce. Dzień dobry, ja przyszedłem zenchantować sobie kilof. Tu jest jakiś domek, brzydki trochę, nie? Wygląda, wygląda tak średnio tutaj, mało praktyczny jest. No, o, co tu jest? O kurde, ale profesjonalne, profesjonalne budownictwo. Ja bym, nie, bardzo fajny domek. Stosuję na co dzień, polecam. I idę stąd, uciekam. Dobra, zostawię mu tak, niech się cieszy. Wyjdę teraz tymi drzwiami. I pójdę w stronę tamtą. Nie zgadniecie, co to jest, prawda? A podpowiem wam, o ty kurde, pogoda się zmi-, dobra. Tutaj siedzą czterokopytne wierzchowce, bydlaki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kumacie to? Ile taki jeden kosztuje? Z sześć, siedem koła pewnie, nie wiem, nie znam się. No. I tutaj, ta, już to mówiłem, mapa, dobra. Wbijam na Mount Everest. Tam się można na dole schować, co nie? Wbijam na Mount Everest i patrząc się na najlepszą budowlę, trochę kurde, trochę krzywo stoi, nie? W sensie ten, no, fontanna jest nie, nie prosto do tego, jakby. Nie, nie jest równolegle trochę. Co nie? Nie no, może bardziej prostopadle. Dobra, nieważne. Nie, bo jest prostopadle, to równolegle. Chociaż... Chociaż też jest. Nie, jest po prostu od, od wyjścia, o. Dobra. To jeszcze będzie takie budowane, kurde, w tamtą stronę. Ja się z wami żegnam. Ja byłem dDix. Siema.